Golbalux, producent domów z drewna, już od dwudziestu lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, dwadzieścia lat na rynku.
T V Podkarpacie kropka P L.
Tradycyjnie już w Sanoku rozdano sadzonki drzew leśnych w ramach akcji Drzewko dla Sanoczan. Organizatorami siedemnastej edycji, która odbyła się drugiego kwietnia, byli burmistrz miasta Sanoka oraz Zarząd Okręgu Bieszczadzkiego Ligi Ochrony Przyrody w Sanoku.
Kilkadziesiąt tysięcy drzewek tylko w tym roku będzie rozdane dzięki nadleśnictwom, z którymi współpracujemy, z którymi współpracuje Liga. I kiedy przez te siedemnaście lat zli- chcielibyśmy zliczyć, jak wiele drzew tu w Sanoku, w ziemi sanockiej zostało rozdanych za darmo mieszkańcom Sanoka i mieszkańcom okolicznych miejscowości, to śmiem twierdzić, że to jest grubo ponad milion sadzonek.
W tej chwili przywieźliśmy osiemdziesiąt sześć tysięcy sadzonek z Nadleśnictwa Lesko i z Nadleśnictwa Baligród. Dzięki, dzięki tym nadleśnictwom no, możemy takie akcje przeprowadzać. Co prawda płacimy im po jednym groszu za sadzonki, ale myślę, że nie są to jakieś wielkie pieniądze i idea jest warta tego.
I trudno nie zgodzić się ze słowami wiceprezesa L O B, bo ci, którzy zdecydowali się przyjść po drzewko, o akcji wypowiadają się w większości bardzo pozytywnie.
To jest y, fajna akcja, można wziąć dzieci, posadzić drzewka. Dzieci, za, zaszczepić dzieciom jakieś tam fajne, ekologiczne no, działania.
Jest teraz dużo biegnie ludzi, nie stać każdego, żeby sobie kupić, a jest taka akcja, to można skorzystać, posadzić. Jest pięknie na ogrodzie, prawda?
Właśnie rozpoczynamy budowę i tak stwierdziliśmy, że fajnie będzie mieć koło domu taki mini lasek, żeby mieć taki fajny widok, prawda?
To jest bardzo pożyteczna akcja, tylko że to za mało dwa razy w roku powinno być.
To jest bardzo dobre. To jest bardzo dobry pomysł, jaki, jaki no, to, to jest bez ograniczenia wyrażenia jakiegoś tam, bo to jest, to jest bardzo przyjemne.
Myślę, że to jest dobre. Każdy może sobie wziąć i posadzić. Nadleśnictwo powinno więcej takich akcji robić. Wiosna, jesień.
No bardzo dobre. No może komuś wyrośnie to. Dzieci są, wnuki. To jest na zachętę, no. Małe dzieci są to. Komuś wyrośnie.
Myślę, że to bardzo fajna akcja, tylko no, no ludzie troszeczkę, wie pani, <laughs> jeden przez drugiego krzyczą i, i każdy chce dostać, prawda? Nie ma, fajnie by było jakąś kolejkę ktoś, żeby to zorganizował troszeczkę, żeby jakaś kolejeczka była i to tak pomalutku by szło, a tak no jeden przez drugiego.
A jakie rodzaje sadzonek drzew trafiły do mieszkańców Sanoka i okolic?
Przywieźliśmy w zasadzie wszystkie drzewa leśne. Jest to buk, dąb, jawor, wiąz górski, Iglaste drzewa, sosna, modrzew, świerk, yy, jodełka, nie wiem, czy się nie powtarzam, ale w zasadzie wszystkie, nawet czereśnie żeśmy przywieźli, dziką czereśnię.
W naszym województwie Sanok był pionierem, jeżeli chodzi o tego typu działania. Pomysłodawcą sanockiej akcji przed laty był obecny burmistrz Sanoka, a ówczesny prezes Sanockiej Ligi Ochrony Przyrody.
Z ciężką ręką podpisuję czasem deklaracje, de-, decyzje związane z pozwoleniem na wycięcie danego drzewa. Bo wiem też, co to jest odpowiedzialność, bo wiem, co to znaczy ustawa o ochronie przyrody, która jednoznacznie mówi, że w przypadku, kiedy drzewo zagraża mieniu lub zdrowiu ludzkiemu, takie drzewo niestety trzeba wyciąć. A rekompensaty właśnie to nasadzenia następne. I po raz siedemnasty wspólnie z Ligą Ochrony Przyrody oczywiście akcję tą miasto Sanok realizuje.
Ci, którzy zdecydowali się przyjść po drzewko, jak słyszeliśmy, popierają tego typu akcję, zwracając jednocześnie uwagę, że powinna być organizowana na przykład dwa razy w roku.
Bardzo dużo zależy od nadleśnictw. Jeśli nadleśnictwa poszłyby nam na rękę i dalej mogłyby nas wspierać, to myślę, że moglibyśmy robić to jeszcze jesienią.
Akcja ma na celu zwiększenie areału zieleni wysokiej w mieście. Ma również wymiar edukacyjny. Dzieci, młodzież, a nawet dorośli, opiekując się najpierw sadzonką, a później drzewkiem, uczą się dbania o przyrodę.
T V Podkarpacie kropka P L.